Hej, cześć moje drogie panny, tu Droga Duszy. Zapraszam Was na czytanie roczne na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Robię to trochę późno, bo naprawdę nie miałam czasu, nie miałam kiedy to, tego yy, nagrać. Mm, ale lepiej późno niż wcale, jak mówi porzekadło. Yy, także bardzo chciałam dla Was to nagrać. I zrobimy sobie taki ogólny wgląd w energię, co, yy, jakie lekcje przychodzą z poprzedniego roku, z czym przyjdzie nam się zmierzyć w tym roku, jakie być może będą okazje do wykorzystania, jak to ogólnie, jaki ton tego roku będzie, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, czytanie jest ogólne, tak jak zawsze, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje. Resztę zostawcie, jak nie tym razem, to następnym. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie na mojego maila, który jest w opisie. Ok, kochani, chyba wszystko powiedziałam. Zaczynamy od y, lekcji z poprzedniego roku. Być może czegoś się nauczyliście, y, co, co się wydarzyło, co dało Wam właśnie jakieś lekcje. I mamy tutaj rycerza kielichów yy, i rycerza mieczy. Być może dla niektórych była jakaś transformacja emocjonalna, coś się Was zmieniło, bo yy, musieliście z czymś walczyć. Być może wcześniej byliście nastawieni bardzo wojowniczo, bardzo walecznie, yy, walczyliście o jakąś ideę, o jakiś yy, swój pomysł, dążyliście do, do realizacji czegoś i to było takie, może dla niektórych górnolotne, ale mi się tu szałwia rozdymiła. <laughs> Może dla niektórych to było rzeczywiście ideowe, górnolotne, <clears throat> walka o coś, walka o, o właśnie swoją ideę, o pomysł, o realizację czegoś, czegokolwiek to by mogło dotyczyć, no to było takie parcie do przodu. I no, pokonywanie wielu przeszkód, też negocjacje, rozmowy, umiejętność rozmowy, ale tak, żeby przewalczyć swoje, żeby postawić na swoim, żeby dopiąć swego. Miecze to są myśli, czyli to jest bardzo tak intelektualnie, logicznie, bardzo twórczo do przodu, ale w tej karcie wiadomo, że, że rycerz mieczy jest taką osobą, która pędzi do przodu, ale przy okazji rani też wiele osób. Więc być może lekcją z poprzedniego okresu było też to, żeby taka transformacja emocjonalna, że idąc za swoją ideą, owszem, mamy iść za tą ideą, ale kierować się też uczuciami, tym, co inni mogą odczuwać, tak? Bo rycerz kielichów to jest osoba czuła, wrażliwa, subtelna, to jest też romans, słuchajcie. To jest, niekiedy oznacza miłość.
Także niektórzy być może przeszli transformację, niektórzy z Was, i popatrzyli na walkę właśnie z innej perspektywy, też z perspektywy innych ludzi, że walcząc o jakąś ideę, trzeba patrzeć też na, na, na innych ludzi, żeby no, przy okazji im się nie oberwało, a może nie mają z tym nic wspólnego, z tym, co wy chcecie osiągnąć, a przy okazji też im się obrywa. Albo walcząc z kimś o coś, patrząc też z jego punktu widzenia. Mogła zajść właśnie taka zmiana emocjonalna, zmiana w nas, zmiana w was. Więcej uczucia, więcej czułości, więcej wrażliwości, okazywanie tego, bo rycerz mieczy działa logiką, działa na chłodno, przemyśla, robi, realizuje, działa, dąży do celu. Rycerz kielichów czuje, tak? Czuje, odbiera uczucia też innych. Sam chce być kochany, chce być wielbiony, chce się czuć dobrze i wie, że inni też tego oczekują, że też tego chcą, też tego pragną, więc rozumie te uczucia. Więc być może dla niektórych coś takiego się pojawiło. Mógł się pojawić oczywiście romans i przy tej realizacji swoich celów mogło, mogło się coś takiego pojawić, aczkolwiek widzę tutaj właśnie takie bardziej uwrażliwienie. Uwrażliwienie też na innych. Uwrażliwienie też może na siebie. Być może do tej pory nie dopuszczaliście do siebie, co po niektórzy oczywiście, tych, tych takich delikatnych uczuć, tych, tych myśli, tej wrażliwości, bo cały czas musieliście o coś walczyć, jak ten rycerz mieczy i gnać do przodu, a teraz idziecie w drugą stronę. Teraz widzicie, że wiele rzeczy można załatwić ciepłem, uczu- uczuciami, czułością. To na tej zasadzie, że więcej um, załatwi się dobrym słowem, ciepłym, aniżeli taką walką. Co prawda może to być logiczna walka, może to być konstruktywne działanie, bo Rycerz Mieczy też mówi o takim umiejętności prowadzenia negocjacji, ale to jest taki bystry umysł, który szybko tak działa. Tyle tylko, że nie, nie we wszystkich przypadkach to się sprawdza oczywiście, tak? Bystry umysł jak najbardziej, ale trzeba mieć też wyczucie, a trzeba mieć tą wrażliwość, delikatność, kiedy coś powiedzieć, kiedy czegoś nie mówić, um, wiedzieć, co czuje inna osoba, odczuwać też to, tak? Mieć trochę też dystansu, yy, mieć właśnie takiego wyczucia trochę, yy, co powiedzieć, a czego nie powiedzieć, co zrobić, czego, czego nie robić, co, na co nie jest odpowiednia sytuacja. I tu są takie yy, właśnie uwrażliwienie. Ja bym powiedziała, uwrażliwienie u niektórych osób yy, mogła właśnie zajść taka zmiana, transformacja yy, w tą właśnie bardziej taką ciepłą stronę, że nie tylko walka jest ważna, taka stricte słowna, intelektualna, ale uczucia są też do tego potrzebne, bo bez tego to jesteśmy puści, że to musi być taka równowaga. Więc taka, taka lekcja do Was, do niektórych bynajmniej, yy, przyszła z zeszłego roku. Wyzwaniem tego roku, co może być, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, utrzymanie tej równowagi. Słuchajcie, jest szóstka denarów.
I Królowa Kielichów. Szóstka denarów to jest filantropia, to jest właśnie utrzymanie tej emocjonalnej równowagi, ta stabilność, sukces. To jest też stabilność finansowa, więc dla niektórych może być wyzwaniem um, finanse. Aczkolwiek pojawia mi się tu Królowa Kielichów, która jakby nie było jest zasobna, jest zasobna w emocje, jest zasobna w finanse, ale głównie się skupia na uczuciach. To jest, to może być terapeutka, może, możecie się skupiać na osobie. Być może wcześniej też była taka sytuacja, że na jakimś rycerzu, może nawet dwóch się <laughs> skupialiście. Jakąś lekcję wam wynie, wynieśliście z tego, albo dali wam jakąś lekcję. Teraz jest jakieś skupianie się, być może, jeżeli tu jest Królowa Kielichów, na osobie. To jest osoba doświadczona, godna zaufania, stabilna. Chociaż czasami powiem wam, <clears throat> że pokazuje mi się właśnie jako taka trochę histeryczka, aczkolwiek no tu będzie brakowało tej równowagi, więc być może zbytnio będziecie popadali w emocje i będzie właśnie wyzwaniem <clears throat> tego roku z kolei ustabilizowanie tego, nie przeginanie w drugą stronę, bo być może wcześniej byliście w tym rycerzu, miecz, rycerzu mieczy, gdzie cały czas była ta y, walka słowna, ta bystrość, to, to cięte słowo. Przetransformowaliście i te uczucia się do Was dostały, ale teraz z kolei może być w drugą stronę, tak? Dla niektórych, dla innych może być to duża ilość uczuć, to jest przewidywanie. Królowa Kielichów to jest osoba psychologa, może być psycholożki, te, terapeutki, te, terapeuty, bo pamiętajcie, rolę tu musicie sobie zamieniać, bo to nie ma znaczenia, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, ja czytam energię. Akurat na obrazku, tak? W waszym życiu może role mogą być zamienione. Dlatego <clears throat> tu jest może bardzo duże odczuwanie pewnych sytuacji, bardzo głębokie. I trzeba będzie utrzymywać, a wyzwaniem właśnie będzie utrzymywanie tej równowagi. To jest też wspieranie innych osób, aczkolwiek skoro będzie to dla Was wyzwaniem, no to może być właśnie też dzielenie się z kolei z innymi osobami, nie patrząc na, na siebie, tak? Bycie takim do, do, darczyńcą, dobroczyńcą, ale tu też trzeba, pamiętajcie, zdrowe proporcje utrzymać, tak? Żeby nie wydawać wszystkiego, co mam dla innych, albo nie ofiarować siebie z całego serca, wszystkiego, co ja mam, mojej energii, nie wy, wyżyłować się, że tak powiem, brzydko z energii, no bo wtedy ani ja, ani nikt inny niczego nie dostanie. Tu trzeba mieć zdrowy rozsądek, tak? Jeżeli daję coś, nawet jeżeli daję pieniądze, to nie daję wszystkiego, co mam do cna, oczywiście. Tyle, ile na to przeznaczam, ile przeznaczam na pomoc innym. O, oczywiście no, tu zależy też od sytuacji, tak?
Ale żeby tu mieć zdrowy umiar i rozsądek. I to będzie Waszym wyzwaniem i żeby nie, nie popadać właśnie w te takie stany emocjonalne zbyt z kolei zbyt emocjonalne, zbyt przeginanie w, już w stronę tych emocji, tych wręcz nadwrażliwości. Lub też dla niektórych może być wyzwaniem kobieta, bardzo właśnie wrażliwa, ze znaków wodnych, rak, ryby, skorpion, która jest bardzo wrażliwa, tak? I poradzenie sobie właśnie z jej emocjami, z nastrojami tej, tej osoby. Dobrze, na czym macie się najbardziej skupić w tym okresie? I zobaczcie, tu pojawia się Królowa Kielichów, to co będzie wyzwaniem dla Was, a tu pojawia się, na czym macie się skupić, Królowa Mieczy, czyli jednak na tej logice. Fajnie, że lekcją było dla Was, że nie zawsze mm, trzeba gnać za tą logiką i za tym bystrym umysłem i, i tym ciętym słowem. Okej, trzeba, bo to, to jest ważne, żeby, tak jak szóstka denarów mówi, zrównoważyć, ale z kolei nie popadać właśnie w te stany zbyt emocjonalne, bo to jest też złe. Także skupić się na, na prawdzie też, bo Królowa Mieczy to jest osoba chłodna, ona ma swoje zasady, bardzo ich przestrzega. To może być prawnik, prawniczka, sędzia, sędzina, adwokat, policjant, policjantka i tak dalej. Wszystkie takie polityk. Ktoś, kto często jest na, na stanowisku, ale nie musi być. Może mieć właśnie taki cięty charakter, może być osobą bardzo konstruktywną, no bo najczęściej takie są królowe mieczy. Mające plan, mające dokładny schemat działania. Chłodno, logicznie rozpatruje wiele spraw, dlatego ona tu często wydaje osądy. Trudno się z taką osobą współpracuje, ponieważ ona ma swoje zasady, sztywne zasady i bardzo nie, nie lubi naginać się do, naginać tych zasad. Także niekiedy jest trudna, jeżeli jak, jako szef no, potrafi być bardzo, że tak powiem, upierdliwa. Um, trudna we współpracy, aczkolwiek jest bardzo konstruktywna i zawsze i mówi prawdę, i widzi jasno, i y, powie odtąd dotąd, tak ma być, to wyrzucić, to zostawić, bo to się nam w ogóle nie przyda. Tego pracownika można przyjąć, innego nie można przyjąć. I na tej zasadzie y, osoba, mm, która ma doświadczenie życiowe, to nie jest tak, że ona sobie to z głowy tak wymyśla. Nie, to najczęściej są osoby, które mają doświadczenie życiowe, a tak naprawdę w głębi serca są uczuciowe, tak? Są uczuciowe, ale to jest tak ca- cały schemat ich działania jest bardzo chłodny, bardzo konstruktywny, yy, bardzo niezależny. Królowa Mieczy jest bardzo niezależna. Dlaczego macie się skupić na tej Królowej Mieczy? Być może jest to urzędniczka jakiegokolwiek szczebla, yy, czegokolwiek, to może być czy sądu, czy, czy urzędu jakiegokolwiek, nawet poczty.
Dlatego no, jeżeli macie kogoś takiego, kogo opisałam, no to macie się skupić na tej osobie. Niepowiedziane jest, zaraz zobaczymy, bo to jest trójka buław w dobrym czy złym sensie. W każdym razie trzeba się nad, nad tą osobą skupić lub nad taką energią, bo tu się pokazuje <clears throat> trójka buław, czyli mm, ruszanie w coś nowego. Czekacie na dobry moment, bo tu już stoicie na tej trasie, już wypatrujecie tych, jak widać, tych statków, wiecie, na czym stoicie, macie plan zrobiony, konstruktywny, chłodny, dopasowane wszystko, jest do, na, dopięte na ostatni guzik. Trójka buław to jest działanie. Czekajcie, napiję się. Mam przepyszną zieloną herbatę. <clears throat> Uwielbiam ją. Um, kupuję sobie taką sypaną. To taka moja dygresja. Uchiyama jest boska po prostu. Dobra. I trójka buław to jest też kreatywność, to jest twórczość, to jest pomysł, oczeki- oczekiwanie zysków, bo już mamy plan, jakby biznesplan ułożony i wiemy, że te zyski przyjdą. E, tylko czekamy na ten moment, kiedy możemy, że tak powiem, wejść na rynek, tak? Jeżeli coś tworzycie, no to ten moment, kiedy będzie najbardziej odpowiedni, żeby wejść z produktem, z czymkolwiek, żeby wejść na rynek. Czy to chodzi o nową pracę? W każdym razie macie mieć ten konstruktywny, jasny, logiczny, bystry umysł. Macie się kierować swoimi zasadami, bo Królowa Mieczy kieruje się swoimi zasadami i prawdą. Prawdą? <clears throat> Nie ściemnianiem. To ma być kreatywne, ale nie wyimaginowane, tak? Wy macie mieć rękę na pulsie, jeżeli wchodzicie w coś nowego, czy chociażby to miał być nowy związek, tak? Może niektórzy no, wchodzą w związek z Królową Mieczy. No nie, nie są, <laughs> nie będzie to najłatwiejszy związek, ale bardzo pewny, tak? Bardzo szczery, <clears throat> bardzo uczciwy. No, jest to królowa rozwódka także, więc niektórzy, u niektórych jakiegoś procenta może być jakieś rozejście i wchodzenie w coś nowego albo oczekiwanie na werdykt królowej mieczy, czyli sędziny, żeby pójść w coś nowego. Czy to w związku dotyczy, czy to jakichś spraw finansowych. <clears throat> No, w każdym razie jest to skupienie się właśnie na tej królowej mieczy. <clears throat> Głos tracę. I, I wchodzenie w coś nowego, coś kreatywnego, nie samemu. Tu macie wsparcie, tu zostawiacie jakąś pewną przeszłość za sobą, ale nie jesteście sami. Macie wsparcie, <clears throat> być może w osobie królowej y, mieczy. Może to być mężczyzna lub kobieta, pamiętajcie. Y, Także jakiś taki konstruktywny osąd, który pokazuje Wam jasno, bez tych ogródek, bez żadnych fantazji, bo wiem, wiem, że my czasami potrafimy sobie tworzyć jakąś iluzję, fantazję, żeby się trochę podbudować, <clears throat> a tu Królowa Mieczy mówi jasno i wyraźnie.
Tak? Nie rób sobie na przykład złudnych nadziei, tak? Ale tu jest wychodzenie, wchodzenie w nową drogę i dzięki tej Królowej Mieczy być może będziecie mieli jasny obraz i pewną ścieżkę. Skupić się na tej Królowej Mieczy. Jeżeli taka sytuacja w, w waszym życiu zaistniała, zaistnieje, bo pamiętajcie też, że to jest czytanie ogólne, zawsze będę to po, prze, powtarzać. <laughs> Co jeszcze? Okazję do wykorzystania. <clears throat> Okazję do wykorzystania. Muszę powiedzieć jeszcze, bo naprawdę nie mogę mówić. Okazja do wykorzystania to jest pomoc. Być może pomoc tej Królowej Mieczy, bo jest tutaj pewien niedosyt. Dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów to jest szczęście i zadowolenie, ale w samotności. A w tej karcie, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ona ma taki niedosyt, ona taki grymas robi ta kobieta na tym, tej karcie. No tutaj do końca tak nie widać. No ma te dziewięć kielichów, ale wiadomo, że z dziewięciu kielichów dąży się do dziesięciu, bo chciałoby się być razem, tak? Z kimś lub z czymś, czy to, to jest taka kompletna satysfakcja, czy to w związku, czy to w pracy, emocjonalne zadowolenie, zadowolenie. A tu jest dziewiątka kielichów, więc czegoś tu jeszcze nie bra- tu brakuje i jest taki marazm. Czwórka, pozostawanie w czwórce kielichów. Mm. I to jest okazja do wykorzystania, więc jeżeli wy siedzicie i tak mm, jeszcze nie wiecie, czy, czy wejść właśnie, bo może w coś nowego chcecie wchodzić, ale tu jest takie, to jest takie wspominanie, y, ogólnie powiem, poprzedniego partnera, może poprzedniej pracy, y, rozmyślanie, znudzenie też, może być znudzenie związkiem, znudzenie sytuacją, znudzenie pracą, przemyślanie, analizowanie i to jest taki marazm, zastój, marazm, apatia. Nic się nie dzieje kompletnie. I w takiej sytuacji możecie nie dostrzegać pomocy, która do Was przychodzi. Bo tu jest taka boska pomoc, tak? Taki kielich, czy anielska. I może tą pomocą właśnie być to konstruktywne myślenie, słuchajcie, <clears throat> które do Was przychodzi albo od strony właśnie tej Królowej Mieczy, albo po prostu z góry takie natchnienie konstruktywne, jasne, logiczne. Wejść w taką logiczną energię, yy, bo to, do czego dążycie, przyjdzie do Was, jeżeli zaczniecie myśleć właśnie tak logicznie, a nie emocjami, uczuciami, bo to są znów kielichy. Tu jest Królowa Kielichów. Wy tak transformowaliście niektórzy właśnie na tą stronę uczuciową, a tu nie czas, nie pora siedzieć właśnie w tych kielichach, w tych uczuciach, w tych emocjach, jakichś strat, żali, smutków. Nie, nie. Tu trzeba y, być konstruktywnym i w tym pomoże właśnie Królowa Mieczy, która myśli logicznie, chłodno, jasno, prawdą, rzeczywistością, a nie jakimiś iluzjami, fantazjami. Także to jest potrzebne, dlatego wyzwaniem dla Was jest ta równowaga, szóstka denarów pomiędzy mm, nie tylko finansowa, ale pomiędzy właśnie uczuciami i emocjami yy, i logiką.
Dobra. Główny temat roku, moi drodzy, główny temat roku to jest księżyc. Księżyc, no to jest takie zmierzenie się ze swoją podświadomością, to, to jest zmierzenie się ze swoimi lękami. To jest otwarcie puszki Pandory i wypuszczenie tych swoich lęków, tych swoich strachów, ograniczeń, blokad. Coś tu w księżycu jeszcze musi się pojawić, coś tu musi jeszcze być. Nie wszystko jest naświetlone, jeszcze nie wszystko być może wiecie, a to dopiero wyjdzie. Wiesz, więc przez cały rok pewne rzeczy, pewne emocje może, bo tu dużo emocji jest, będą wychodziły. I jeżeli sobie z tym poradzicie, a jest tu karta siły, właśnie osiągniecie tę siłę, osiągniecie tę moc i wejdziecie w coś nowego, stabilni. Pamiętajcie, żeby utrzymywać tą stabilność zarówno finansową, jak i emocjonalną, czyli materialną i emocjonalną, bo mi się wydaje, że to jest do pokonania, że pewne sytuacje, które, które jeszcze nie zostały o, pokazane, albo które jeszcze, o, rzeczy, o których sprawy, o których jeszcze nie wiecie, muszą wyjść na jaw i wtedy będziecie potrzebować też tej stabilności, żeby sobie dać tym radę. Aczkolwiek tu jest potrzeba właśnie tej siły i zbieracie te siły, żeby poradzić sobie z tymi swoimi jakimiś strachami, bo to są takie lęki, które spychamy w naszą podświadomość, z którymi na co dzień nie chcemy się stykać, walczyć, nie chcemy się tam zagłębiać w tą ciemność naszą, w tą podświadomość. Nasze takie, to są też takie mechaniczne zachowania, które mamy wpojone od dzieciństwa być może, nauczone z pewnych sytuacji, <clears throat> a teraz musimy się z tym zmierzyć, w tym roku bynajmniej, żeby pójść poziom wyżej, bo księżyc to jest karta, karta bramy. Jeżeli przejdziemy te nasze strachy, lęki, obawy, to wejdziemy na wyższy poziom i będziemy wtedy pewnie będzie, zapewne będzie ten czas, żeby wejść na tą nową drogę, bo tu będziecie, <clears throat> będziecie się skupiać na tej logice, na tych konstruktywnych myślach, a one są potrzebne do właśnie do, do walki z tymi lękami, strachami. Zastanowić się, czy te lęki i strachy mają jakąś um, logiczną podstawę, czy to rzeczywiście yy, w sumie to jest na, nasze wymyślone lęki, które nie wiadomo skąd się pojawiły. Trzeba to rozpracować logicznie, tak? Umysłowo, za pomocą intelektu. <clears throat> Ja Was przepraszam, że tak odchrząkuję, ale naprawdę e, no trudno mi się mówi. Co tu mamy w podstawie, słuchajcie? O, wezmę tę kartę i Wam pokażę. Spowolnienie, także nie pędzić, nie szybko, jak wcześniej ten rycerz mieczy, ze spokojem, przypatrywać się, oglądać sytuację. Może się pojawić ktoś z przeszłości, albo będziecie chcieli poczuć się tak właśnie fajnie, zatrzymać się przytulnie, jak w rodzinnym gronie lub w rodzinnym domu lub pojechać, tak, do, do rodzinnego domu, bo to jest, daje bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji, być może właśnie tych, w tych rozchwianych emocjach, bo tu jest też jakieś poczucie oszustwa, e, jakiś też strach przed porażką, kłótnia, konflikt, bardzo niefajne zagrania i być może dla niektórych będzie to takie pójście w, w, w objęcia właśnie domowych pieleszy, a dla innych, bo tu jest też sąd, słuchajcie, więc jakaś rozprawa dla niektórych może być. Zwróćcie uwagę na tą królową mieczy, czy to będzie adwokat, czy kobieta, czy jeżeli macie jakieś rzeczywiście sprawę rozwodową, zwróćcie uwagę, czy tu wszystko z waszej strony jest poprawnie i czy ta druga strona też czegoś nie kombinuje. Tu jest sąd, sąd widzi, ona widzi wszystko i orzeknie, wyda werdykt prawidłowy ta sędzina. Także jest to takie przyglądanie się też, co nas dzieli, co nas złączy, ale głównie ważna jest prawda, także żeby nie oszukiwać siebie, jeżeli macie taką sytuację, ani tej drugiej strony. Tu trzeba działać prawdą i podejmować konkretne rozwiązania. Nie, nie działać nic dookoła, żeby, żeby ktoś poniósł porażkę, bo wtedy wy też poniesiecie porażkę, tak? Tu trzeba być szczerym, prawdziwym, wszystko mieć jasno wyłożone. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, a macie sprawę sądową czy um, sprawę urzędową, uważajcie też na wszystko, co jest małymi literkami, drobnym druczkiem, albo coś, czego nie rozumiecie, bo no, słownictwo no, sądowe czy, czy prawnicze jest naprawdę zawiłe i jeżeli czegokolwiek byście nie rozumieli, pytać się, dowiadywać, sprawdzać, żeby być pewnym i przyglądać się, tak? Być też takim cichym obserwatorem. Uważajcie też na niektóre osoby, które z przeszłości przychodzą, bo mogą no, być nie do końca szczere, tak? Może tu coś jeszcze pod tym się, się kryć. Także żebyście widzieli, widzieli prawdę. Widzieli jasno, dlatego ta Królowa Mieczy się Wam pokazuje. A co tutaj macie? No macie szczęście rodzinne, macie pewność, stabilność, król denarów. E, mogą zajść właśnie jakieś zmiany w rodzinie, czy to przekazanie pieniędzy, czy to wsparcie finansowe ze strony rodziny. Może tu być mężczyzna właśnie bardzo stabilny, dojrzały, który Wam udzieli wsparcia. Jest to ta nowa podróż, czyli Wy wyruszacie w tę nową podróż, tak? Zaczynacie, głupiec zaczyna nową podróż, tylko tu trzeba, wiadomo, uważać na wiele rzeczy. Zrzucacie ten balast, słuchajcie, bo to był balast i być może ten balast był związany z małżeństwem. Słuchajcie, bo było małżeństwo, tak? To było dla Was być może dla niektórych ciężarem yy, i, i to kończycie. Jest tu dla niektórych wyjazd, podróż, uwolnienie się. Uwolnienie się od pewnych uzależnień, bo tu jest diabeł, tak? Pewnych zależności, może nie uzależnień, pewnych zależności, pewnych uwiązań, opresji. Dla, dla niektórych takie coś się pojawia. Dlatego jeżeli jest tu rozstanie, to dla niektórych będzie ono wybawieniem i rozpoczęcie nowej podróży, nowej drogi, szczęśliwszej, lepszej. Co będzie, to dalej czas pokaże. Ja odłożę tylko karty. Mam dla Was jeszcze kartę wyroczni. Już Wam ją będę czytać, jak zwykle zresztą kartę wyroczni czytam. I to jest Topola. Słowa kluczowe do Topoli to jest przeciwności losu, wytrwałość, determinacja, siła duchowa, cichy głos Boga, przewodnictwo, zachęta, odwaga, ochrona, odrodzenie i ofiara. Głównie ta karta mówi właśnie o mm, wytrwałości. E, może Cię kusić poddanie się, bo być może jest <clears throat> Wam ciężko i właśnie być może kusi, wam, kusi Was już skapitulowanie, tak, poddanie się. E, możesz czuć, że wszystko jest przeciwko Tobie i nie możesz absolutnie nic zrobić, aby zmienić bieg wydarzeń. Ta karta przypomina o wy- wytrwałości i wytrzymałości. Zapewnia Cię, że to poczucie bezradności nie będzie trwać wiecznie. Musisz tylko przejść przez ten czas stagnacji lub straty, a sytuacja mm, rzeczywiście się zmieni. Wyjdź na łono natury i posłuchaj drzew. Cykl, cykle są częścią natury, naszego życia. Ten czas, ten okres udręki nie może trwać wiecznie. Pamiętaj, że wiosna powróci. Puść to, czego nie możesz już dłużej trzymać. To już jest. Pozwól, aby przeniknęło przez ciebie poczucie straty. Pozwól mu odejść. Oczyść pole swojego serca, by mogło przyjść nowe. I widzicie, wyjdźcie z tej stagnacji, z tego poczucia straty, przeróbcie, bo to trzeba przerobić, to, to poczucie żalu, smutku, straty. Dlatego jest tutaj jakieś wahanie emocjonalne, a może to się wiązać z materią, ale tu jest bardzo dużo emocji. Więc może to być wahanie właśnie takie emocjonalne, zbieranie siły i zmierzenie się z tymi swoimi lękami, strachami, jakimiś obawami, czegokolwiek one by dotyczyły, czy to życia materialnego, czy, ta, czy życia emocjonalnego. Yy, bo to w końcu minie, tylko trzeba się z tym zmierzyć. Tak, innej rady niestety nie ma. Yy, Być może przyjdzie do Was, jeżeli macie takie niestabilność emocjonalną, osoba terapeuty. Być może zgłosi się właśnie, co po niektórzy, do terapeuty. Po to są, są otwarci, więc można skorzystać z takiej profesjonalnej pomocy też, jeżeli zachodzi taka potrzeba. Dobrze, moje kochane panny, to tyle, co mam dla Was. Buziaki i papa.